Byliśmy na polskiej premierze Volvo V sześćdziesiąt Plug-in-Hybrid. Samochód posiada silnik diesla, silnik elektryczny i szereg usług korzystających z technologii Cloud Computing. Dzięki nim możemy na przykład sprawdzać poziom paliwa oraz oleju, fazę ładowania baterii, a także sterować ogrzewaniem postojowym auta. A wszystko z poziomu smartfonu. Dla bezpieczeństwa kierowcy technologia United Communication odczytuje na głos wiadomości S M S z telefonu. Korzystanie z rozwiązań w chmurze pozwala też wbudowanej nawigacji unikać ulicznych korków. Napęd elektryczny Volvo V sześćdziesiąt Plug-in-Hybrid pozwala przejechać pięćdziesiąt kilometrów, a pełne ładowanie przy najwyższym natężeniu prądu zajmuje około trzy i pół godziny. Cena? Drobne ćwierć miliona złotych.